Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wanty i witam was w drugim odcinku na tym kanale i dziś będziemy grać w Minecrafta. To będzie czysto survival, co odcinek będę nagrywał, znaczy będę nagrywał za niedługo. Nasz ukochany Dawidek zacznie też nagrywać, więc się nie bójcie. Jesteśmy na wersji 1.14.30. I to jest oryginalny Minecraft, żeby nie było. Mam nawet licencję, wszystko. Więc wiecie. Nie ma o co się pruć później, jakby to. No i przepraszam, że ostatnio jakoś tak dziwnie ścinało, ale no nie wiedziałem czemu. Coś się stało dziwnego i wiecie. To nie była moja wina. I piszcie komentarze i wysyłajcie przyjaciołom te filmy. Dzisiaj będą dwa na kanale. Sorry, że no nie ma jakiejś fajnej jakości mikrofonu, bo do słuchawek się nie podłączę, bo mam tylko bezprzewodowe, a w nich nie ma, w tych to akurat co ja mam, jak się to nazywa, tam nie ma mikrofonu, o. Na pewno nie będę chciał mieszkać na tym biomie. Na pewno sobie pościnam trochę świerku, bo lubię akurat świerka, ale nie chcę mieszkać na tym biomie. O. Łowca. Musi być ich gdzieś chyba więcej. O, tam są. Piszcie jakieś komentarze, gdybym coś źle robił. Za chwilę idę po kamień. Po jedzenia trochę już mam też. O, są owce. I węgiel tam. W którą stronę to było teraz? Kurde. O, tu jest.
No i wiecie, gdy no będzie więcej subskrybentów, to będą więcej gier, lepsza jakość, wszystko, bo będziemy widzieć przekaz. Może wam się to podoba, jak nie będzie, to nie będzie tego kanału i tyle. A i potrzebujemy osoby do montażu, bo na razie ja montuję, a jakoś zbytnio dobrze nie umiem. Więc jak co, to się zgłaszajcie w komentarzach i jeszcze dam maila do opisu, na którego można pisać. Dobra, co mam? Jakieś drewno, no to od razu leci. Kilof. No i ciśniemy dalej. Dobra, na razie jakoś tam nam idzie. To będzie niezbyt długi film. Sobie zobaczę, ile już trwa. 5 minut to. Nie ma źle. Sorry, że macie pokazaną tą ikonkę na ekranie. Nie znam się, nie wiem, jak to wyłączyć. Więc wiecie, nie obrażajcie się na mnie. Dobra, ja idę szukać jakiegoś ładnego miejsca na domek. A jak tam w ogóle wam mijają koronaferie, bo mi słabo. O, będzie jedzenie. Teraz się skapłem. Zabiją ją? Nie, nie zabiją, nie wiem. Nie widziałem.
Ile mam ryb? 3. Czyli dropo tylko jedną. O, tu jest na razie fajny biom. O, jasne drzewo też jest. Ja z jasnego i ja z brzozy i świerku mógłbym budować wszystko. Dynie się zawsze przydadzą, wiecie. Jakieś dekoracje będą na pewno robione z nich. Dobra, chodźmy dalej, bo chciałbym sobie znaleźć jakieś ładne miejsce, jakąś łąkę albo górę fajną. Aha. Nie wnikam. Albo poczekajcie, zbiorę sobie tego piasku tu. Nie wiem, jakim cudem to się stało. Chyba, a nie. To dobra, zobaczymy się, jak już coś znajdę. No i jestem, znalazłem. My wyszliśmy kilkanaście kratek stamtąd. Nie wiem ile przeszłem, z 50, nawet może więcej, trochę mniej. Nie wiem, ale no jest łąka na razie. Więc jest dobrze. O, jest. Jest ten też kwiat, co mi się podoba. Chciałbym mieć takiego koloru łóżko. Sorry, że tak zbieram kwiaty masowo, ale mi się zawsze przydają, bo ja lubię mieć domki z betonu, wszystko. A później mi się nie chce szukać, ani ten, ani robić z kwiatami nic takiego. Więc wiecie. Jeśli chcecie też, żebym na jakimś serwerze grał, albo na moim kolegi save'ie. Za niedługo to nie będzie save, tylko serwer. To piszcie na serwerze, ogólnie będzie dziwnie trochę, ale no będzie się dało przeżyć. I tam jedna osoba będzie ogólnie panowała, na razie ja tą osobą jestem, ale będą wybory.
Się zastanawiam, czy tutaj się nie zbudować. Ja w tej skale się nie zbudować. Choć na razie, dobra, nie wiem. Buduję łóżko. Jakieś pierdółki. No i na razie tyle. O, dobra. Mam tu jakieś. O, skrzynka. Nie wiem, po co zbierałem na razie te dynie. Mogłem się po nie po prostu kiedyś indziej wrócić, ale na razie tu je położę. Albo inaczej zrobię. Czekajcie. Pyk, pyk. Nie chce mi się po prostu budować domku na razie. Ach, może sobie zafarbuję to łóżko na czerwono, żeby poczuć stary klimat. A zresztą bieram na różowo na razie. Ten fioletowo, nie wiem, co to za kolor. No i dzień jest. Mamy punkt odrodzenia. No i dobra, zacznę budować domek. Ale tylko tutaj pokarczuję. O, jest zombie, to sobie chociaż expa zbiorę. Ach. Łosioł. Jeszcze sobie owce pozabijam, bo chcę mieć też trochę wełny. O, wełna się przydaje zawsze. Dobra, nie obchodzi mnie już ten pumpkin. Dobra, i później piszcie, co powiecie o tym wstępnym domku, czy się w ogóle tutaj mieszkać, bo nie wiem. Będzie tak. I myślę, żeby domek zbudować taki, bo nie chcę jakoś wielkiego. Ach.
Będzie na pewno trzeba też zrobić lampy, bo pochodnie mi się już nie podobają. A kiedyś to była tylko to, że do, jak się to nazywa, do oświetlenia, a teraz są lampy. To już jakby można powiedzieć, że pochodnie wymarły. Poczekajcie, zasadzę sobie świerk. Bo on wyrośnie akurat, może jak ja skończę budować, to bo mi się skończy drewno. Czekajcie, random stick spika sobie też zwiększę. Pozwolicie, że dam na 25, bo żeby trochę szybciej to było, a nie, że będziecie się musieli czekać przez 20 minut, aż wykopię drewno następne. Ach, teraz jakby tam wejść. O, dobra. Jest coś pochodni. Za chwilę se ogarnę coś innego zamiast pochodni. Albo ja mam coś z ekranem, że strasznie jest ten, jak się to nazywa, strasznie ciemny. Czekajcie sekundkę. No dobra, już jest. Jest już dobra wysokość, bo jest. Dobra, robię sobie piecyk, mięso sobie zacznę przepalać.
Ach, mam patyki. No nie mam patyków. Ach, Jezu. Sorry, jak będzie w tym odcinku przerywać. Już 15 minut jest go. O kurde. Za chwilę będę kończyć. W następnym odcinku zobaczycie już gotowy efekt. Dzisiaj będzie ode mnie odcinek i od Dawida. Bo praktycznie on będzie wrzucał te filmy, ale on będzie też robił jakieś gry, bo dogadałem się z nim. Ja wam za chwilę powiem, jak... Znaczy ja wam dzisiaj napiszę, kiedy będą filmy, o których godzinach i no... Na razie tyle. Elo.